Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, na odcinku otworzymy sobie ten oto nordycki zestaw startowy. W środku mamy album, planszę do gry, dwadzieścia cztery karty, czyli trzy saszetki i trzy karty limitowane. Mam tutaj przy sobie również album. Jeżeli trafimy jakąś kartę brakującą, to uzupełnimy go. A więc zaczynamy. Jestem ciekaw, czy trafimy podobne karty limitowane, co w pierwszym zestawie. Nie, mamy różne. Kolejna karta z Danii Line Up, czyli trzecia już w kolekcji. Do tego Gündogan z Niemiec i powtórzyła się limitka z Messi. Pozostałe są inne, jak widzicie. Czyli zrobimy sobie pojedynek Argentyna, Dania i Niemcy. Trzy saszetki. Zobaczymy, czy wpadną karty nordyckie w nich. Mi jeszcze do końca brakują trzy sztuki, więc jest szansa na zakończenie. I mamy nordycką kartę z Messim. Jego akurat już mam. Czyli tutaj jest punkcik dla Messiego i Argentyny. Dalej Niemcy. Kimmich, fans favorite, więc też jest punkt. Goal Machine Raul Jimenez z Meksyku. I karty bazowe. Portugalia João Felix, Walker Anglia. Z Danii mamy Yusufa Poulsena, czyli też jest punkt. Z Iranu Nourollahi i z Kamerunu mamy Hongle. Druga saszetka i w niej mamy Joakima Mele, Danish Dynamit. To akurat jest powtórka też moja, ale jest punkcik dla Danii. Jest logo Polski. Następnie z Ghany mamy Amarteya Titan i karty bazowe. Arabia Saudyjska, Maroko, Polska. Nie wiem, czy nie brakuje właśnie mi Moder. Belgia, Denayer i Masina z Maroka. No i trzecia saszetka. Tutaj mamy również nordycką kartę Cristiano Ronaldo, czyli w każdej saszetce mieliśmy po Nordyku, więc idealnie się trafiło. Portugalia, Araujo z Meksyku, fans favorite, logo Anglii. Z Belgii mamy Magiciana Torgana Hazarda, a z kart bazowych Stany Zjednoczone, Chorwacja, Szwajcaria i Maroko. Tak więc, moi drodzy, remis. A nie, mamy tutaj Danię, dwie karty, więc Dania wygrywa ten pojedynek.
I zaraz sobie uzupełnimy album, jeżeli jakaś tutaj karta będzie nowa do kolekcji. Mam tutaj przed sobą listę braków. No i patrzymy, sto osiemdziesiąt mamy, dwieście pięćdziesiąt trzy jest, siedemdziesiąt osiem mamy, dwieście osiemdziesiąt pięć też jest, trzysta sześćdziesiąt dwa jest, sto cztery, trzysta siedemnaście, sto siedemdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, sto dziewięćdziesiąt trzy. Właśnie. Brakował Jakub Moder, więc go odkładamy na boczek. Tutaj mamy Hakimiego, którego, którego już trafiłem. dwieście osiemnaście jest, trzysta pięćdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, sto czterdzieści trzy, sto trzy, dwa, dwieście siedem i trzysta dziewięćdziesiąt. Czyli, moi drodzy, na dobrą sprawę tylko jedną kartę będziemy wkładać do albumu, a jest to nasz rodak Jakub Moder, gdzie mamy sto dziewięćdziesiąt trzy. sto dziewięćdziesiąt trzy jest tutaj. O, przed logiem mamy Jakuba Modera, czyli cały zespół z polską reprezentacją jest w albumie. Jeżeli chodzi o najlepsze karty z dzisiejszego odcinka, to oczywiście to są trzy limitki: Messi, Line Up i Gündogan i trzy Nordyki, w każdej saszetce po jednej sztuce. Więc myślę, że ten zestaw startowy był bardzo fajny. Dajcie znać, co wy myślicie. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!